I got this far and I was going to finish it.
The main thing is, I'm still alive.
Hej, hej, witajcie. Ja jestem Generałek, a to, moi drodzy, Deponia Doomsday. No i co mogę powiedzieć? Zaklinałem się, mówiłem, że nie, nie nagram czwartej części gry, mm, ponieważ trzecia część mnie trochę wkurzyła zakończeniem. Też myślałem, że Doomsday będzie, w sumie chyba tak jest nadal, Doomsday jest jakby taką ala odskocznią, e, która spin-offem, która jakby jest niby kontynuacją, ale wcale nie i że e, absolutnie nic nie zmieni to w historii. E, podobno tak jest, niektórzy twierdzą, że tak jest, niektórzy, że tak nie jest. Zobaczymy, jak to będzie. Zgaduję, że ogólnie zakończy się tak samo, czyli śmiercią Rufusa, no tylko, aczkolwiek tak samo jak trzecia część, aczkolwiek tutaj się pozmienia może trochę faktycznie w stanie rzeczywistym Deponii. Zobaczymy. Ehm, I co mogę powiedzieć? No podobno Doomsday wyjaśnia bardzo dużo wiele rzeczy, yy, bardzo wiele rzeczy. Ehm, o czym się jeszcze pogadać? Szybko. Yy, twórca gry Poki. No to chciałbym tylko zacząć od tego, to jest dla mnie ważna rzecz. Ehm, twórca gry Poki, yy, on od początku planował, żeby Deponia zakończyła się śmiercią Rufusa. Eee, dlaczego? Ponieważ on uważał, że Rufus to jest osoba, która może dokonywać rzeczy niemożliwych, yy, jakby która dąży do yy, dokonywania rzeczy niemożli- niemożliwych, jeśli się go nie powstrzyma jakby, w teorii, yy, no to będzie dokonywać cały czas, będzie taką deus ex machiną, to jest człowiek, który nigdy nie zatrzyma się w miejscu, ponieważ jak to tam ujął sam twórca, gdyby Rufus mm, chciał, to by miał szczęśliwe życie w Kuwak. Eee, nigdy nie chciałby się dostać na Elysium. Na, a, natomiast ponieważ cały czas chciał więcej, to on by tak dążył, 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 do, dotarłby do Elysium, potem dotarłby do Utopii, potem jeszcze dalej, jeszcze dalej. Nie wiadomo, co by z tego wyszło, tak w sumie. Nie wiem, nie, trochę się nie zgadzam z tym. E, totalnie się nie zgadzam z tym stwierdzeniem twórcy, ale on tak pisał, możecie sobie poczytać jego posty wyjaśniające e, zakończenie try-, e, trylogii. No i teraz, cóż, Deponia Doomsday, nie wiem dlaczego w sumie się przełamałem, głównie z powodu muzyki chyba. Nie mówię o tej, która leci teraz w tle, po prostu posłuchałem sobie hymnu Organonów i tak stwierdziłem, no kurde, jednak coś jest w tej grze, że muszę nagrać. Tak po prostu posłuchałem, pup, od razu czułem się w klimat niesamowity i uznałem, że jednak chcę poznać tę historię. Nawet jeśli wiem, że ona po prostu skończy się źle. To jest na pewno, to jest dla mnie pewne, że ona skończy się mniej więcej w ten sam sposób, e, co Deponia, e, Goodbye Deponia. No ale zobaczymy, jak to będzie bez przedłużania. E, ruszamy dalej. Jeszcze chciałem poopowiadać potem sobie podczas rozgrywki, czym chciałbym, żeby była Deponia Doomsday, a czym na pewno nie jest, ponieważ w tej części Rufus wraca do życia w pewnym sensie. E, no i e, powie-, powiadam, co by było, gdyby nie wrócił. Moim zdaniem to byłaby bardzo ciekawa wtedy gra. No ale dobra, przejdźmy do nowej gry. E, no i rozpoczynamy e, tak, nową grę. I obejrzymy wstęp fabularny.
The end was never our creation. It was there all this time. All we did was tempt it. The same way a surfer tempts fate.
To jest na pewno gol.
Or tempts a shark by trying to outswim it. <laughs> A for effort. We crafted spears against beasts, built walls against spears, ladders against walls, and towers against ladders. After that, we built boats, ramparts, chimneys, shaving foam pie catapults, and when all our trash threatened to swallow even our highest spires, we built a spaceship. Powered by nothing less than the destruction of our own planet.
Historia Elysium.
The preparations took decades. What was meant to be an ark became a home. My home. Elysium. None of us ever thought there were thousands of clueless survivors down in that trash. Our bastion of hope became a herald of doom for Deponia. Fortunately, the tables turned. One of those clueless people foiled the plan. <laughs> He saved Deponia and all who were left behind. And he saved me by falling for me. Literally. The end. Oh! Oh, you don't like this ending?
No nie.
Still hoping for something more upbeat?
Nie, już nie.
Well, it's like I said. Endings and sharks. Don't tempt them. Though, I gotta admit, even after all this time, I, I keep asking myself, if I was able to turn back time, what would I change? What would be the better ending? Or do I just want it to never end?
O. Powiem szczerze, wiem, o czym będzie ten fragment. To z opisu gry wynika. Sami zaraz zobaczycie.
This place was pure hell. Who am I kidding? Where wasn't these days? I had to leave old Jeremiah behind. His own damn fault. I have to give it to him. He was as fast as they came at changing a tire. But he was too damn slow at getting me a slushy. At least we shook those ravening few locks.
O, Ewloki.
I had to hurry.
Tak, chcemy rozegrać samouczek, bo zawsze coś ciekawego mówią. Kto wie, może będą nowe mechaniki. Tak, z tego co widzę, jest nowa mechanika. A nie, może nie jest, to jest chyba samouczka. Dobra, zobaczcie, co tutaj mamy. Zamarznięta skrzynka z narzędziami. Edward Snowman i drabina. Wskaźnik myszy składa się z tej, dwóch zębatek, tak, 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 to akurat rozumiemy. Mamy zejść na dół. Hmm, możemy się przyjrzeć, mamy się przyjrzeć Edwardowi Snowmanowi, dobra.
The Edward Snowman was no beauty, but it was all I had left.
Okej, dobra, to wiemy. Dobra, to wiemy. Możemy przyspieszać, tak, możemy wychodzić, więc idziemy. Teraz, no, jak na razie nie będę przyspieszać, ale potem na pewno. Widzisz puszkę z farbą, możesz ją podnieść, dobra, podnosimy w takim razie, tu jest. A, co za napis? Nie, nie potrafię się doczytać. Gol? Okej, wiadomo, możemy włączyć. Płynek mamy coś jeszcze tutaj. O! Spray zapalniczka. A, musimy odmrozić, dobra.
Cool.
O, mamy wrócić do pojazdu teraz?
Some punk had sprayed no hope on the blast tower door. Huh. Tell me something I don't know.
Nie ma nadziei. Okej. Ciekawe. Okej, mamy miotacz ognia, więc możemy go użyć na zamarzniętej skrzynce z narzędziami. To jest w miarę logiczne, co mnie dziwi, ponieważ to jest deponia. Ona zazwyczaj nie jest logiczna.
No okej. Wiemy, jak kontynuować grę samodzielnie, no ale... Weźmiemy sobie palnik. Trochę to paradoksalne, nieprawda? Że musieliśmy... Potrzebowaliśmy ognia, żeby otworzyć skrzynkę z palnikiem. <laughs> Znaczy może nie paradoksalne, co ironiczne. Okej. Co jeszcze mamy? Rygle, graffiti, zamek.
The Organon had sealed the door to the blast tower, as if to say, if anyone is gonna blow this planet to hell, then it's gonna be us. What a joke.
Okej, czyli Organoni pozamykali swoje wieże bombowe. No ja wiem, do czego to dążę.
Nothing. The Organon had sealed the door to the blast tower, as if to say, what a joke.
A, to znam. Musimy użyć tutaj palnika, dobra. Logicznie.
The bolt didn't look like you could saw through it, but I got this far and I was going to finish it to the end.
O, minigierka. Odpal palnik. Co tutaj mamy? Tylko palnik, dobra. No, zapal się. Klikam to cały czas. A, muszę przytrzymać, dobra. Wow. Nie podoba mi się to. Ha, musimy rozgrzać. O, absolutnie mi się to nie podoba.
It was easier to cut through the seal than I thought.
To są te pewloki pewnie.
I almost wished it had taken longer. And now the way was clear. Here goes.
W tej scenie zobaczy znacznik energii. Ej, to jest nowe. By przejść dalej, klikaj tak szybko, jak jesteś w stanie. Ciekawe, tego jeszcze nie było, chyba. Ojeju. Wow. Dużo ich. No, tyle samouczka. Paduwa. Weź rurkę, szybko. Bij. Tak. A nie, to było. Let go. Eee... Zamykam drzwi, zamykam. A, a, okej. Zadziałało. Przytrzymać dalej, tak? Aha, okej, dobra, dobra, rozumiem. Klikajmy, klikajmy, klikajmy. Szybko rurka. Zamek.
To zadziałało.
The view cleansed the icy breath from my chest.
Okej.
You could see everything from up here. The destruction, the hopelessness, and the button that would simultaneously release the bomb clamps in countless blast towers all over Deponia.
Elysium. No właśnie.
There it lay in the snow, broken, burnt out, and shattered. Elysium, symbol of hope. <laughs> Talk about kitsch.
No właśnie. Elysium się rozbiło.
A chill ran down my spine when I saw the bomb, probably just snow in my hood.
Mamy bombę, no i mamy przycisk.
Yeah. Huh. Guess that's it. The end of the...
O.
Frog in my throat. <laughs> The end of the road for me. Huh? Oh, typical. Even Armageddon is rusted over. Just you wait.
Okej. Możemy wdrapać się na bombę. Jak sami widzicie, to jest Rufus. Niespodzianka, prawda? A ja to wiedziałem od początku. Okej, muszę przytrzymać chyba? Nie. Coś jeszcze jest? A, mogę kopnąć tego gościa.
Stop that! Forget it!
Hop.
Forget it!
Kopnij. Kopnij.
Forget it!
A ja ci dam. Ja ci dam. Okej. Udało się. Ale jak powrócić do życia Rufus? Sami zaraz zobaczycie. A raczej już nie powrócił. Krótko te wskrzeszenie trwało. A?
You old amaurotic pinhead, act like the thing is not dead and didn't run into a brick wall at full tilt already. Let me help you fill that gap in memory.
O.
Living in the waste wasn't to your taste, but soon you will gaze truth straight in the face. All rivers run eventually to the sea. At this stage it's evident there will be no happy end. Suck it up, princess, no one cares for your tears. It's over and I've no damns to give for second thoughts that you're stuck with, looking for loopholes and wondering what if.
Jak sami mówiłem, to właśnie twórca gry, który marudzi, że... <laughs> No cóż, ludzie narzekali na zakończenie. Nie zawsze możemy mieć te szczęśliwe zakończenia, nieprawdaż? No ale uważam, że jednak mogło być troszeczkę lepsze. <laughs> Nie musiał umierać akurat Rufus. No. Muzyka skuwak. Znaczy, hura powrócił. Jak sami widzicie, Rufus żyje i ma się dobrze. Tylko...
What a nightmare. I was old and had a mustache. All my friends were dead, and Elysium had fallen from the sky. Also, I blew Deponia up. God, talk about sick. I mean, a mustache? Really? Luckily, everything's the way it was before. I can hardly wait to tell my sweet Tony about it.
O! No jak sami widzicie, coś jest nie tak, ponieważ nagle Rufus mówi o Toni. Co jest rzeczą dziwną, ponieważ z Toni, to Toni jest, była jego byłą dziewczyną, no to jest jego była, a nie aktualna, więc coś tu jest nie tak. I zaraz, zaraz zobaczycie co. Okej, mamy klucz, a, mamy piecyk. Folia bąbelkowa, o.
Bubble wrap from the post office. What was I going to do with it again? Yeah, whatever. I'll just leave it here until I remember what I wanted it for.
O, okej, no dobra, to jest takie rozwiązanie, piecyk. Co mamy, możemy drewno?
Huh, the fire's gone out. No wonder I was dreaming about nuclear winter.
U. Okej. Piecyk raz.
Huh, the fire's gone out. No wonder I was dreaming about nuclear winter.
No dobra, czyli z tym to jak na razie nic nie zrobimy. Możemy wyjść za to. Na zewnątrz. O! Co za miejsce?
Sweet! The balloon filled with gas while I slept. Now, all I have to do is adjust the flame, and then it's to Elysium and beyond! Tony won't believe her eyes. <laughs> I better get her crystal glasses packed.
O!
Not that anything would happen to them.
To nie wygląda dobrze. To absolutnie wygląda źle. Worek śmieci.
True. The last thing I need on my balloon is ballast.
O, cóż, zdobyliśmy? Śmieci. Klucz. Lina. Okej, jeszcze nie będziemy zarzucać. Dźwignia gazu, lepiej jeszcze nie. Znaki.
These cryptic signs have been becoming more and more common lately, and for some reason, they always seem to crop up around me.
O.
No dobra.
Time to get to work. No, stop! This seems vaguely familiar somehow.
Od dołu? Nie wiem.
That's exactly the way things happened in my dream. I had forgotten the bubble wrap, and that's when everything went to pieces.
Co? O!
Tony was so angry that we broke up. And then I uncovered an Organon conspiracy and started a revolution? Whoa.
Wow.
Note to self, stay away from sampling the adhesives before bed.
Okej, czyli Rufus nagle zaczyna wspominać rzeczy, o których sobie pamiętać powinien. No dobra, w takim razie biegniemy. Biegniemy. Bierzemy folię bąbelkową i wracamy. A to nie popsuje historii przypadkiem? Skoro to niby zerwała z Rufus.
These I should become a prophet.
Ojeju.
Nina, Nina, let me through! I'm a prophet! <laughs> Huh?
Cóż. O nie.
Hey, stop! You can't park here!
O nie.
You... Oh boy, somehow my vision missed this.
O nie. Nie żyjemy. Co za miejsce? Parkingowy pirat.
Hey, you. Hello? You can't park here.
Okej. Jak sami widzicie, Rufus jest w miarę nieogarnięty. Znaczy on zawsze był nieogarnięty, ale teraz jeszcze bardziej. Taki bardziej optymistycznie. Nie wiem, jakby to powiedzieć. Bezcelowo? O, bezcelowo nieogarnięty. Dobry.
Hey, you there!
Kto kto?
Is this your pile of junk?
Please keep away from it. And from me, too, for that matter. I'm not even meant to be here.
Oh, yeah? Well, I couldn't agree more. But since you're here,
O, okej. Kim ty właściwie jesteś?
who are you anyway?
My name is irrelevant. Just ignore me.
I'd love to, Mister Irrelevant.
Strictly speaking, I'm actually not meant to be talking to you, at least as long as it isn't quite clear whether or not we belong in the same universe.
Signs are kind of pointing toward no.
Even minor contact is to be avoided at all costs. Do you understand? No contact.
Podróżnik w czasie. Eee, zegar. Eee, klepsydra. No, to sugeruje. Dlaczego? I to wyjaśnia jego zachowanie, nieprawdaż?
What are you doing?
You no, it's essential.
A, przepraszam. Nie chciałem tego przyspieszyć, okazało się, myślałem, że to po prostu powtarzanie, bo taki nagle przyciemniony ten napis. Trudno.
What have you done?
I'm not allowed to talk about that. It's One minute. What did I just do?
You destroyed my girlfriend's glasses when you parked!
Heavens to Betsy! Do you know what that means? I have possibly triggered a catastrophe of apocalyptic proportions!
Yeah, but she usually calms down after a couple of days.
Efekt motyla.
You misunderstand me. I'm talking about ash rain, magma flows, perpetual darkness.
Yeah, that sounds about right. You've met Tony. Got it. But that doesn't make those glasses whole again.
You're right. I must do something.
After all, you're the one who ruined them.
Let me think.
Think faster.
There's one possibility, but it would be very dangerous.
Yikes! You don't mean...
Yes, there's no choice.
Don't be a fool!
O nie!
There must be another solution.
If there is, I can't think of it. I fear my decision is final. I will
No!
Ło.
turn back time.
No! You...
O.
What? Oh, I thought you wanted to apologize, but your suggestion sounds better.
<laughs>
Good thinking. Bravo.
Uh, perhaps you didn't understand me correctly. I said that I'm going to travel back in time.
Super.
Yep, go ahead. Super plan.
But you aren't surprised at all?
To jest Rufus, on to robi na co dzień.
You must have a million questions, surely.
Oh. Uh, okay.
A, <laughs> nie wynosi pierwiastek.
What's the square root of two three seven one six nine?
four hundred eighty-seven. But I actually meant another sort of question.
One where the solution isn't so obvious, I know.
Okej. <laughs> Okay. To było dobre. <laughs>
Who are you, anyway?
My name is McChronicle. I work at Junk Trade University in Porto Rustica.
You're a professor? Of what? Stupid hats?
My area of expertise is temporal physics.
U.
I'm researching anomalies in the fourth axis of space-time.
Czyli czasie.
Really? Then you can probably answer a time-related question for me.
Czwarty wymiar.
Very possibly.
When, dear Mister McConaughey,
Yes? When?
when did I ask you for your life story?
McComicon. O. Dobra.
What are you doing there anyway?
I'm looking for time anomalies.
Well, you found one. <laughs> I don't want to brag, but I'm almost a singularity myself.
My display begs to differ.
Nie.
Naturally.
I'm talking about a time split. That's serious. It's like a split end in time.
No właśnie.
Well, my hair is healthy and vigorous.
The quantum foam is almost boiling. Something terrible has happened, and it might repeat itself in perpetuity.
<laughs> You sound like my girlfriend, Tony.
Okej. No jak sami widzicie, Rufus... Znaczy, Ru... co ja mogę powiedzieć? No... Mają cofanie w czasie.
I coś mi się wydaje, że jednak okaza- okaże się, że Rufus namieszał w czasie. Aczkolwiek te fe- fewloki, mam nadzieję, że to nie jest z nimi związane, bo jak na razie brzmi to trochę słabo. Nie wiem, po co są te potwory, dlaczego on tam są. No zobaczymy. Na pewno nam gra to wyjaśni.
What happened to no contact?
Well, it's a bit late for that now. The unspeakable has occurred, but we can make it unoccur if we follow my plan.
Bring rubber boots back into fashion?
Nonsense. I mean, turn back time.
Ojej, to będzie joke.
Say, do you keep hearing that strange sound too?
Ongoing joke w grze. <laughs> No, no tak, ja też to słyszę.
Well, what do you mean, turn back time?
As I said, I have invented a device which can avoid accidents after they've happened. It saves an image of the space-time before I reverse park.
To jest przydatne. Też chciałbym coś takiego.
You invented a time machine and used it as a parking assistant? You, Macronicrispies, are a four-dimensional wuss.
Actually, I really shouldn't be using it. Just imagine if this technology were to get into irresponsible hands.
O nie, Rufus.
Yes, that would be bad. Where do I turn this thing on?
I should never have come here.
A mistake easy to correct. By my turning this crank here?
No! Wait!
O nie. Brawo, Rufus. Zepsułeś czasoprzestrzeń.
Nina, Nina, let me through! I'm a prophet! <laughs> Huh? What's this little itch on my fontanelle? Could it be the synaptic sensation of my remembering things that haven't happened yet?
Yoo-hoo, Mister Rufus!
Huh? What? Wait a minute. I know you. You're Mister McChromnickle.
McChronicle! But that means you remember?
Tak.
You bet I remember. You're the one who ran over the glasses.
Astounding.
Not half as astounding as your lousy face furniture, but while we're on the topic of astounding, how the hell is all this possible?
Let's talk about that in a minute. Could you help me to park first, please? I don't want a repeat performance of that little episode just now.
Not just now. You mean soon.
No, it would have been just now, right now.
Oh, great. This could turn out to be another one of those days.
Wow.
You ready?
Sure, what the hell? Hit it!
E, e, dlaczego w ogóle parkujesz tutaj?
Come on. Come on. Come on. Come on. Stop!
You sure? I don't think I'm positioned quite right yet. Is there not a bit more room there?
Co wy...
Still lots of room. You hardly moved.
Then why are you shouting stop?
A.
Yeah, come on, come on. Yeah, that's it. That's it.
Co do?
That's, come on, come on, come on. Ha!
What? Didn't I just see an elephant? Something strange is going on here.
Stój, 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 stój. Nie! Rufus! Fuck.
Huh? What? Oh no, not again!
Przepraszam za to przekleństwo. Przekleństwo. Co tu się dzieje? Nie wiem. Ale wiecie co? Przekonamy się w kolejnym odcinku, a tymczasem dziękuję wam serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. Do usłyszenia w następnych odcinkach naszej serii z gry Deponia Doomsday. Hej, hej!